Czy chcielibyśmy wezwać jeszcze, przepytać pana Arnolda White'a na okoliczność tutaj tej sytuacji.
No to zapraszam pana Arnolda White'a.
Proszę świadka, czy świadek jest właścicielem klubu Tequila?
Tak.
Czy oprócz pana ktoś jeszcze inny ma klucze do tego klubu?
Nie wiem, nie pamiętam.
Rozumiem. Czy posiada pan jakieś dokumenty świadczące o tym, że Tequila należy do pana z Urzędu Miasta?
Sprzeciw, pytanie nie wnoszące nic do rozprawy, brak związku.
Podtrzymuję. Proszę inne pytanie.
Czy był pan podczas tutaj tej imprezy, która miała być między tą godziną 18 a 20, kiedy doszło do feralnego zdarzenia?
Tak. Byłem podczas tej libacji alkoholowej. Najebaliśmy się, kurwa, jak wieprze.
Czyli to była libacja, tak?
Tak.
Czy z tego czasu są jakieś rachunki na barze lub jakieś tego?
A jakie rachunki, kurwa, jak to jest mój lokal? To chuj ty pytasz.
Rozumiem, czyli każdemu pan... Czy ktoś inny poza tym może wchodzić do tego klubu?
Poza mną?
Tak.
Ci, co mają klucze.
Czyli wszystkie osoby, które są tutaj na sali, mają klucze, tak?
A to ja ci nie powiem, kurwa, bo to nie dotyczy sprawy. Chuj ci to obchodzi.
Ale to ja zadaję teraz pytanie, więc należy pan...
Ja bym bardzo prosił świadka, żeby powstrzymał niecenzuralne słowa, jeśli tak można.
Chłopie, ja z patologii pochodzę, kurwa. Ja się wychowałem, kurwa. Matka była kurwą, a ojciec nieznany, co?
Dobrze, nie chcemy pana historii teraz słyszeć życia, interesujemy się tylko jedną sprawą.
Tak.
Czy zna pan pana Kendalla?
Tak, no jasne, że znam.
Od kiedy pan go zna?
Od dawna.
Od dawna. Czy pan Kendall parkował samochód na parkingu?
A skąd ja mam wiedzieć, kurwa, co ja mu, kurwa, parkometr wystawiam?
Rozumiem, czyli pan nie wie, czy ta osoba parkowała ten samochód tam na tym parkingu.
No nie wiem, kurwa, skąd mam wiedzieć?
Czy widział pan ten samochód w dniu feralnym?
Tak, widziałem, dużo samochodów widzę codziennie.
Dobrze, czy widział pan białego tulipa z rejestracją 589, który jest...
Kurwa, biały tulip to mi się śni po nocach, kurwa.
Dobrze, panie, świadek odpowiada na pytania, nie opowiada swoją historię życia, dobrze?
Tak.
Panie White, czy monitoring w klubie Tequila Lala istnieje, jest? Ponieważ wszystkie szyldy...
Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć.
Czyli rozumiem, że takowy może być.
Nie mam pojęcia.
Czyli rozumiem, że nie wie pan, czy jest ten monitoring, czy nie ma, bo wszystkie szyldy wskazują na to, że jest.
Zadaje pan pytania, czy pan rozumie? Domyśla się.
Zadałem konkretne pytania, czy świadek nie odpowiada na te pytania, więc
A ty mi sugerujesz, kurwa, no nie mam pojęcia, nie wiem.
nie sugeruję. Proszę odpowiadać na pytania, które zostały zadane.
No odpowiadam przecież.
Rozumiem. Czy ma pan dostęp do monitoringu w klubie Tequila Lala?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Czy przypomina sobie świadek rozmowę na komisariacie LSPD, w której świadek powiedział, że usunął te kamery?
Czekaj, jeszcze raz, kurwa, powtórz, bo cię nie zrozumiałem.
Czy świadek przypomina sobie o rozmowie podczas zatrzymania i pobicia pana medyka i pytania mojego konkretnego, czy w klubie Tequila Lala są kamery i świadek odpowiedział, że zostały usunięte? Nie ma takich?
Nie wiem, nie pamiętam, najebany byłem.
Czyli był pan najebany podczas zatrzymania policyjnego, tak?
Swoje odsiedziałem, o chuj ci chodzi.
Akurat wtedy pan nie odsiedział, ponieważ
Akurat odsiedziałem, kurwa, bo siedziałem 30 miesięcy, dostałem, kurwa, 1500 grzywny.
rozumiem, czyli świadek nie przypomina sobie rozmowy, gdzie wskazał ewidentnie, że skasował takie nagranie, tak?
Nie, nic sobie nie przypominam.
Przeciw, pytanie, brak związku ze sprawą.
A w ogóle o chuj tu chodzi.
Podtrzymuję. Proszę dalej inne pytania zadawać.
Dobrze, nie mam więcej pytań do świadka.
Dobrze, sąd ma pytanie. Gdyby pan się mógł do mnie twarzą zwrócić, to by było mi bardzo miło.
Da, odwrócę się.
Panie White, proszę pana, rozumiem, że bo pan powiedział, że pan jest właścicielem tego Tequilala, tak?
O, można tak powiedzieć.
To znaczy, co pan rozumie przez można tak powiedzieć?
To co rozumiem przez można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć, można rozumieć różnie, proszę pana. Czy jest pan właścicielem, czy nie?
No to może pan różnie to rozumieć, koło chuja mi to lata.
Ech, dobrze. Skoro zakładamy, że jest pan właścicielem, to zapewne wie pan, czy jest ten monitoring, czy go nie ma, no bo widzi pan te kamery albo ich nie widzi, no to niech pan się zdecyduje.
Informatykiem nie jestem, kurwa, nie mam pojęcia.
Czy są kamery w lokalu?
Może są, może nie ma. Chuj wie.
Dobrze, dziękuję. Poproszę obronę o zadawanie pytań.
Ja poproszę sekundkę. Dobrze. <clears throat> Jak wielu, tak sięgając blisko pamięcią, jak wielu osobników zna pan z podobnym tatuażem, jak sam pan nosi na gardle?
Ja umiem liczyć do 10, to nie wiem, kurwa. No to 10, niech będzie.
Jasne. Jak wielu osobników zna pan, którzy są łysi?
No kurwa, panie, jak zachorujesz na raka i masz chemioterapię, to każdy jest łysy. Bo włosy wypadają. Nie wiem, kurwa.
Jasne.
Pan mnie tu pytasz, kurwa, jakieś pierdoły.
Jasne. Czy widział pan pana Baka tego dnia, czytaj 10 sierpnia w klubie Tequila?
A oczywiście, że widziałem, oczywiście, że widziałem. Żeśmy pili piwerko razem.
Czy znajdował się tam przez cały dzień?
Najebaliśmy się, kurwa, jak szpadle. Co? Cały dzień?
Czy znajdował się tam przez cały dzień?
Kurwa, człowieku, no myśmy pili, kurwa, od 6 rano, kurwa, do 23, kurwa, co najmniej.
Jasne. Nie mam więcej pytań na tę chwilę.
No kurwa.
Poproszę pana White'a o to, żeby zajął miejsce. Dziękuję.
Da.
Dzisiaj pan trzeźwy jest, panie Łaj?
Nie, kurwa, najebany.
Chuj cię to interesuje.
Czy oskarżenie ma jeszcze jakiegoś świadka?
Funkcjonariusz drugi, który był podczas kontroli, jest dzisiaj nieobecny. Są załączone zeznania jego do dowodów.
Dobrze, dziękuję. Zaraz sobie zerknę. W tym czasie poproszę o to, żeby kolejny świadek obrony wyszedł na środek.
Weź, bo zasłaniasz, kurwa.
Powołuję pana Jake'a McLagan.
Usiądź normalnie. Zasłaniasz mi, kurwa.